Cześć, z tej strony Łukasz, podcast Finansowe Wsparcie. Witam Ciebie w kolejnym odcinku. Dzisiaj nie będę ukrywał, że odcinek jest bliski mojemu sercu, dlatego że kilka ważnych lat mojego życia spędziłem na etacie i dzisiaj z perspektywy już dłuższego czasu, kiedy oczywiście pracuję na własnych zasadach, wyciągam też coraz więcej wniosków z tych kilku lat, kiedy byłem częścią korporacji, kiedy gdzieś tam też wspinałem się, można tak powiedzieć, po szczeblach swojej kariery. Oczywiście te wnioski wyciągam już teraz na bazie swojego doświadczenia, ale też między innymi osób, które co jakiś czas wracają do mnie z tematem, z jakimiś problemami właśnie pracy na etacie. I nie ukrywam, z czystym sumieniem naprawdę polecam ten odcinek każdej osobie, która dopiero jest na początku swojej drogi, może jeszcze jest przed pierwszą pracą, a może już nawet jesteś osobą starszą ode mnie, ale jeszcze wciąż gdzieś tam pracujesz na etacie. Polecam. Naprawdę będzie kilka ważnych przemyśleń, dlatego że one będą takie po pierwsze prosto z serducha, po drugie z życia, bo również spotykam część z tych problemów, o których będę mówił, po prostu wśród swoich bliskich, którzy jeszcze gdzieś tam wciąż są właśnie albo w jakichś mniejszych lub większych korporacjach. I uwaga, dzisiaj to nie jest odcinek o tym, że tylko i wyłącznie biznes, tylko i wyłącznie przedsiębiorczość, że etat to jest zło. To od razu na początku taka uwaga, to nie jest żaden taki odcinek. Zresztą ja myślę, że nigdy nie przedstawiałem w ten sposób, że jakby przedsiębiorczość to tylko i wyłącznie jest jedyna droga i słuszna. Wręcz przeciwnie, właśnie myślę, że ten odcinek pokaże o tym, że warto zachować zawsze jakby zdrowy rozsądek i że może być tak, że naprawdę etat może być dobrą drogą i ja ci tą drogę chcę pokazać dzisiaj w tym odcinku. Oczywiście też poruszę tematy przedsiębiorczości, bo nie byłbym sobą, gdybym nie mówił na ten temat, dlatego że to daje dużo plusów. Jakby uważam, że nawet każda osoba pracująca na etacie powinna być osobą po prostu przedsiębiorczą, tak? Czuć ten przynajmniej pewne aspekty takie, gdybyśmy byli całkowicie swoim sterem i żaglem jednocześnie. Dobra, ale przechodząc do konkretów, najpierw kilka statystyk, tak? Czyli w ciągu ostatniego półrocza nawet co czwarty Polak zmienił pracę. Czyli to wskazuje, powiedzmy, że to jest jakaś dosyć duża dynamika, tak? Co czwarty Polak. Dane są najświeższe w miarę, czyli mamy 2023 rok. Raczej to zawsze jest tak, że możemy docofnąć się do roku poprzedniego. Ciężko, żeby raczej coś tam było super na bieżąco. W sensie, że 2024 no mniej jest dostępnych rzeczy. I teraz, co dalej?
Ankiety to są oczywiście i częściowo też statystyki z GUS-u. 27% ankietowanych ostatni raz zmieniło swoją pracę ponad 10 lat temu. Czyli to można powiedzieć, ok, czyli jest duża grupa osób, które długo spędzają swój czas w jednej pracy. I teraz 18% 5-10 lat temu, 17% zmieniło w ciągu ostatniego roku. Ok, to troszeczkę teraz zaprzecza tej pierwszej statystyce, ale to też jest z innej strony i wiadomo, że to też jest luźne podejście, bo to też się często o inne rzeczy są te statystyki robione. I teraz uwaga. Pracownicy poniżej 25 roku życia pracują u jednego pracodawcy średnio 14 miesięcy. No to teraz jakby to, zwłaszcza z jednej strony to jest logiczne, tak? Czyli no jednak często ta pierwsza praca no to nie jest nasza ostateczna i to jest jakiś etap przejściowy, jak jesteśmy młodzi. Nie jest to długa średnia. Raczej 14 miesięcy i już kolejna praca. I teraz osoby, uwaga, w wieku 25-35 pozostają w jednej firmie średnio 4 lata. No i tu już mamy średnią zdecydowanie dłuższą, ale to jest jednak 25, 35 i 4 lata. Czyli nie kłamałem. Nie kłamałem, mówiąc w tytule, że prawdopodobnie zwolnią cię z pracy. Oczywiście może cię zwolnią, a może samemu podejmiesz taką decyzję, że zmienisz tą pracę, tak? Najstarsza grupa pracowników powyżej 35 lat pracuje średnio w jednej firmie 9 lat. Ok? I teraz kwestia jest taka, że no wiadomo, że im jesteśmy starsi, tym ta średnia będzie się wydłużać, ale znowu, tu jest średnia. Czyli będą osoby, które pracują dłużej, ale będą osoby, które będą pracowały krócej. No bo jeśli ktoś w jednej firmie pracuje przez całe życie faktycznie, no to ileś osób będzie zdecydowanie zaniżało, tak, tą średnią. Więc jakby to bierzmy pod uwagę. No i teraz ten tytuł oczywiście może w jakiś sposób przyciągać uwagę, może w jakiś sposób straszyć. Ja jestem zdania, że jeśli jesteś osobą świadomą, to prędzej powinieneś czy powinnaś wyczuć takie przesłanki, które będą decydowały, że warto tej pracy szukać nowej, niż tkwić. I to nie jest przez przypadek to słowo tkwić w jednej pracy, dlatego że rynek generalnie pracy jest dynamiczny. Tak, no chociażby sztuczna inteligencja. Myślę, że każdy już coś tam słyszał, bo to są popularne artykuły, które znowu bardzo łatwo się przedostają do mediów, no ale faktycznie automatyzacje, tak, no już zaczęły się w 1900 którymś tam roku, albo nawet chyba w 1800 którymś, 1890 chyba którymś, tego nie sprawdziłem, kiedy się zaczęła rewolucja przemysłowa, tak? Kiedy zmieniał się czas pracy, kiedy wchodziły maszyny i później był wielki boom. Więc tu już się zaczął zmieniać rynek pracy dynamicznie.
A już nie mówmy o ostatnich 20 latach, kiedy pojawił się internet, ostatnich 10, 5 i rynek znacznie przyspiesza. Tak? Gdyby sobie narysować taki wykres od 1890 któregoś do teraz, no to ostatnie 5 lat to jest taka linia prosta. Tak? Mieliśmy cały czas wzrost, wzrost, wzrost pod kątem dynamiki zmiany rynku pracy, no tak teraz to jest w ogóle wyszczał, tak? To najprostszy przykład, jaki zawsze przychodzi mi na głowę i taka najprostsza analogia, żeby ci to zobrazować. Dzisiaj jak idziesz do Lidla na zakupy, no to jednak masz więcej kas samoobsługowych niż kasjerów. Najczęściej tak jest. No i to jest taki modelowy przykład, który od razu się rzuca w oczy. Już nie mówiąc o tym o przemyśle, tak? I jakbyśmy pojechali do fabryki samochodów, czy jakiejkolwiek innej fabryki, jednak jeszcze lepszy przykład. Jeszcze lepszy przykład, o który za chwilę będę jeszcze poszerzał, jak wyglądają zmiany na rynku pracy, to wystarczy, że pojedziesz na budowę domu, tak? No kiedyś wszystko było ręcznie robione, a dzisiaj, jak dach na przykład jest zrobiony, no to podjeżdża taki dźwig i praktycznie z automatu pach, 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 dachówki idą i dzisiaj w 3,5 dnia ci potrafią dach zrobić. W ogóle domy bardzo szybko można postawić do tego, co było kiedyś. No ale automatyzacje są wszędzie, komputery, sztuczna inteligencja, tak? Powstają przecież nowe oferty pracy kompletnie typu media społeczne, pracownik mediów społecznościowych, jakieś UX, nie UX, programiści. No tam ciągle, ciągle powstają nowe stanowiska, rynek się zmienia pracy. A skoro się zmienia, i to jest gołym okiem zauważalne, bez żadnych nawet statystyk, no to jasne jest, że albo ty zmienisz pracę, albo będziesz zmuszona czy zmuszony zmienić tą pracę. Co jeszcze? Generalnie podejście ewoluuje i jest to też związane oczywiście z generacjami, z pokoleniami, tak? Moje pokolenie, lata 80., no to osoby, które raczej właśnie przywiązane są, tak, do pracodawcy mocno. To znaczy jednak ta mojego pokolenia średnia pracy w jednej firmie jest dłuższa niż pokoleń na przykład po roku 2000. Ale to jest okej. Dlaczego? Bo te młodsze pokolenia, one po prostu bardziej są nastawione na to, że chcą się rozwijać. I to jest dobry sygnał, tak? Czyli młodsze pokolenia chcą jeszcze bardziej się rozwijać od moich. Oczywiście to jest związane na przykład z wyższymi zarobkami, też często, z jakimiś innymi możliwościami, nie tylko związanymi z pieniędzmi, a czasami też po prostu młodsze pokolenia częściej chcą zmienić miejsce zamieszkania, tak? No jednak starsze pokolenia miały to, że są przywiązane gdzieś tam, bo rodzina i tak dalej, i tak dalej, przywiązanie. A teraz jest jednak większa mobilność. Oczywiście powody to też Czasami mogą takie nastąpić, jak zmienia się ktoś w strukturze, jakiś szef, jakiś kierownik. Czasem zmieniają się też warunki pracy i po prostu może się okazać, że znowu albo nas będą chcieli gdzieś tam zwolnić, albo my będziemy odczuwali taką potrzebę, więc tych powodów, jak widzisz, może być dużo. Ale jeszcze nawiązując do młodszych pokoleń, one są bardziej, to można gdzieś tam jakby rozmawiając z tymi młodszymi pokoleniami, czy czytając jakieś tam wywiady, raporty czy statystyki, że bardziej chcą znaleźć balans między równowagą a życiem osobistym. I tutaj coraz popularniejsze między innymi pomagają dzięki temu, żeby znaleźć tą równowagę, to formy zatrudnienia coraz popularniejsze są typu praca zdalna i praca hybrydowa. Czyli jak będziemy pytali i różne ankiety są, no to faktycznie tam większość osób szuka takiej pracy. I faktycznie okej, mnóstwo takich ofert przybywa, no ale jednak nie tak dużo tych ofert przybywa, jak zainteresowanych tymi ofertami. Co to oznacza? No, żeby jednak pracować, to po pierwsze trzeba mieć jakieś kompetencje w takiej pracy często, żeby mieć jakieś wyższe zarobki. Po drugie, konkurencja jest większa i to widać znowu, i tu już punkt trzeci, jaki sobie zapisałem w tym swoim całym zestawieniu, że przez to rynek pracy się zmienia i na przykład są braki w innych niszach, typu właśnie budowlanka, o której już wspominałem, ale to są też oczywiście zawody takie, gdzie typowo szkoły zawodowe, tak, uczą takich zawodów typu hydraulicy, typu jacyś mechanicy, typu instalatorzy i tak dalej. To są zawody, które no, nie są modne, nie są sexy i kojarzą się z taką pracą jednak byciu w danym miejscu, w danym czasie. A to są teraz zawody, które są świetnie płatne. Oczywiście znowu, częściej w większych miastach, tam zdecydowanie łatwiej, ale tam są po prostu stawki, których zdecydowanie większość osób nie osiągnie, no, w tych sexy nowych stanowiskach typu UX designer, czy jakiś social media manager i tak dalej, i tak dalej. Czyli zdecydowanie więcej jesteśmy w stanie dzisiaj obecnie zarobić w tych twardych zawodach, dlatego że są po prostu trudniej dostępne. Powiem więcej, dobry dekarz na przykład i tak dalej, znowu to jest budowlanka, w znowu bliskości dużych miast, bo tak jak mówię, nie mówię całej Polski, bo pewnie znajdą się rejony, gdzie nie, ale w bliskości dużych miast oni mają po prostu pracę zabukowaną na pół roku, a nawet rok do przodu.
Więc to pokazuje, że tam są deficyty i branża znowu się rozwija, tak? Powstają ciągle nowe domy, nowe mieszkania, więc te osoby będą potrzebne. Ok? I co dalej? Skoro to się zmienia, skoro to i zmienia się ze względu na to, że zmienia się rynek pracy, skoro zmienia się to ze względu na to, że po prostu młodsze pokolenia chcą inaczej pracować, nie chcą się tak przywiązywać do jednego pracodawcy, to pokazuje jedno, że obojętnie na jakim etapie, tak jak powiedziałem, jesteś. Czy jesteś starszego pokolenia, czy z młodszego, czy pracujesz długo w swojej firmie, czy krótko, to co chcę ci powiedzieć, to nie angażuj się emocjonalnie do swojego pracodawcy. I teraz co mam na myśli? To nie chodzi o to, żeby iść zrobić swoje, iść do chaty. Absolutnie nie. Bo uważam, że moje podejście, kiedy ja zaczynałem swoją karierę, tak, że tak powiem, zawodową, swoje życie zawodowe, czyli miałem 18-19 lat, to było maksymalnie dobrze wykonuj swoje polecenia. Czyli jeśli wyniki firmy zależą od tego i od tego, to ja maksymalnie dobrze wykonuję te swoje rzeczy. Ale praca to jest praca, a właśnie to, czego mi czasami też brakowało, to życie po pracy, to życie po pracy. I teraz kompletnie inne cele muszą być twoje po pracy, a inne w pracy. W pracy twoim głównym celem jest maksymalnie swój czas, maksymalnie dobrze wykorzystać, żeby twój pracodawca był zadowolony z tego. Uwaga, i co ja pod tym mam na myśli? To nie chodzi o to, żeby biegać i zapierniczać, zwłaszcza w pracy fizycznej, tak? Dzisiaj powiedzmy, że wykonujesz proste jakieś prace, tak? Fizyczne, magazynowe. Proste w rozumieniu nie traktuj tego, że łatwo zastępowalne, chociaż czasami też często tak jest. Ale mówię, prace, które są w biurze, od przyjmowania telefonu, nie wiem, call center, do pracy na magazynie i tak dalej. To nie chodzi o to, że masz, nie wiem, pracować na 200%, zapierniczać 8 godzin i tak dalej. Nie. Oczywiście tutaj też musi być balans, ale na takiej zasadzie, że po pracy ty musisz się wyłączać. To znaczy i tak tam spędzasz wystarczająco dużo czasu. 8 godzin dziennie przez najbliższe kilkadziesiąt lat, nawet jeśli będziesz zmieniać, to no jednak tego mało czasu zostaje na to, żeby realizować siebie. No właśnie. I teraz ja sobie zdaję sprawę, że teraz tak, po pierwsze, nie każdy jest w stanie pracować w pracy, która jest spójna z jego wizjami, spójna z jego celami. I co mam teraz na myśli?
Nie w każdej pracy się rozwijamy. Są po prostu prace, które i ja to akceptuję i rozumiem i szanuję, że idziemy i po prostu robimy swoje i wracamy do domu. I teraz co najważniejsze, fajnie, żebyśmy tam już później nie mogli się wyłączyć, żebyśmy nie musieli myśleć o innych pracownikach, którzy kompletnie nie powinni mieć wpływu na nasze samopoczucie, ale też o tym, czy firmie idzie dobrze, czy nie. Bo właśnie, no nawet w ostatnim tygodniu dostałem wiadomość, że szef jest jakiś tam uparty, nie chce czegoś prowadzić i tak dalej, jak można go przekonać do tego? No i ja proste pytanie zadałem, a czy masz tam udziały w tej firmie? No nie. No właśnie. A czy masz prowizję od tego, że twoja firma lepiej zarabia? No nie. No to nie angażuj się emocjonalnie. Okej, to nie znaczy, że masz mieć w dupie coś, nie przechodzimy w skrajności, ale skoro twój szef ma jakąś wizję i teraz uważasz, że się kompletnie nie zgadzasz z tą wizją, nie podoba ci się, w którym kierunku to idziesz, no to to jest lampka dla ciebie zapalna. Okej, wykorzystaj to, co możesz, bierz z tej pracy dla siebie to, co możesz, czyli ty się rozwijaj. I pytanie, czy praca ci to oferuje? Czy ona jest zgodna z tym, co ty chcesz iść? Czy ona jest zgodna z twoimi wartościami? Czy daje ci możliwość rozwoju? To są takie pytania, na które warto sobie odpowiadać. I uwaga, jeśli nie, to ty robisz swoje, ale po pracy masz mieć wystarczająco energii, żeby zająć się swoimi rzeczami. I uwaga, nie wierzę po prostu, nie wierzę, że ty masz tyle zajęć, że nie jesteś w stanie po pracy się rozwijać. Jeśli praca ci nie daje możliwości rozwoju, to ty musisz po pracy to robić, żeby kiedyś zmienić swoją sytuację. No bo jeśli dzisiaj, uwaga, idziesz do pracy, praca nie daje ci możliwości rozwoju, w sensie rozwoju twoich kompetencji, umiejętności, czyli tylko i wyłącznie sprzedajesz ten swój czas 8 godzin za pieniądze, po pracy nie masz czasu z jakichś powodów, chociaż ja w większości wiem, że statystycznie to są tylko wymówki, bo masz czas na inne rzeczy, które nie są znowu zgodne z twoimi celami, typu tania rozrywka, tania dopamina i tak dalej, i tak dalej. Weekend. Przychodzi weekend i ty też musisz odpocząć, bo jesteś tak styrana czy styrany tymi poprzednimi 5 dniami, no to zauważ, że jesteś w pętli i że nie wyjdziesz z tej pętli. Więc coś trzeba zmienić. Albo drastycznie i już szukać dzisiaj pracy, takiej, po której będziesz mieć energię, żeby zająć się sobą, albo pracy takiej, która ci da możliwości rozwoju. Tak? I o ten angaż emocjonalny mi chodzi. O taki energetyczny, czyli Są dwa wyjścia. Albo mocny angaż w pracy, bo tam czujesz, że się rozwijasz, bo tam na przykład pracujesz też za prowizję, czyli przykładowo najłatwiejszy przykład to jest jakiś przedstawiciel, jakiś sprzedawca i jak faktycznie emocjonalnie mega pociśniesz pracy i masz wyniki, to praca faktycznie ci to wynagradza i wtedy masz rozwój, sprzedajesz, masz szkolenia, dodatkowo jeszcze możesz wpływać na swoje zarobki. I uwaga, w najlepszych firmach, ale raczej mniejszych niż w większych korporacjach, tak, docelowo nawet mamy możliwość wejścia na udziały. Są takie firmy na rynku. Więc ja nie mówię teraz, bo możecie sobie pomyśleć, Łukasz, co ty gadasz o jakichś udziałach? Jaka firma daje dzisiaj udziały? Są firmy, które dają udziały. Są takie startupy, które potrafią dać. Jeśli ty wejdziesz, jeśli ty nagle okaże się, że wpływasz na tyle na firmę, że ona po prostu zwiększa swoje możliwości, zwiększa sprzedaż i tak dalej. To tak są takie firmy. Więc nie opowiadam sobie jakichś bajeczek i wymyślonych rzeczy, tylko przykłady z życia. Ale jeśli w tej firmie tego nie masz, to nie może cię ona zjadać energetycznie na tyle, że nie masz siły rozwijać się po pracy. Bo to jest najważniejsze. I to jest to, co mi się podoba w obecnych pokoleniach. Że nie żyjemy pracą. Nie żyjemy pracą to znaczy, że nie jesteśmy tak wyrąbani po pracy, że mamy siłę tylko oglądać Netflixa. No bo oglądanie Netflixa nie sprzyja raczej twojemu dalszemu rozwojowi, zmiany swojej sytuacji i nie jest to zbieżne z twoimi celami. Bo jednak najczęściej, znowu statystycznie jak się przegląda i rozmawia z ludźmi, to jakie mamy cele? Rozwijać się umysłowo, zarabiać coraz więcej, uczyć się języków, zwiedzać świat, być szczęśliwym, tak? To są fajne cele, dobre, możesz mieć inne, ale czy twoja praca dzisiaj cię zbliża do twoich celów? Czy masz na tyle siły po swojej pracy, że cię to jesteś w stanie przeorganizować swój czas i spędzać czas nad rozwojem? Podam ci prosty przykład. Ja czasami wrzucam takie posty typu lista, taka checklista i co robić, żeby swoje zmienić życie nie do poznania w ciągu 6 miesięcy. I większość ludzi rozumie tą listę. Ale zdarzają się takie komentarze typu ciekawe, czy ty to robisz? Albo no jak się zwolnię z pracy, to będę mieć czas to robić. Ale uwaga, ja w tej checkliście nie rzucam jakichś właśnie, nie wiadomo, jakichś magicznych rzeczy, które trzeba odhaczać i tak dalej. Tylko ja tam rzucam, uwaga, rzeczy typu Chodź wcześniej spać. I co tu mam na myśli? To jest punkt trafiający w osoby, które potrafią siedzieć całą noc, oglądać seriale i iść o trzeciej w nocy spać. Albo przewijać TikToka. Chodź wcześniej spać, wcześniej też wstawaj, tak? Jednocześnie na przykład. No, czyli jak pójdziesz wcześniej spać, to wcześniej wstaniesz. A po co masz wcześniej wstać? Żeby na przykład zadbać o swoje zdrowie, żeby iść pobiegać, żeby iść na spacer przed pracą. Tak? Czyli pomóc swojemu organizmowi być w lepszej kondycji. Albo przez pół godziny, chociaż na przykład dziennie, bo tu chodzi o małe kroki, pouczyć się języka, poczytać książkę, która może nagle ci coś zmienić, albo popracować przede wszystkim nad swoimi celami. I tam są rzeczy typu właśnie, żeby robić kroki, żeby się zdrowo odżywiać, żeby się dobrze wysypiać. Fundamenty. Fundamenty tego, żeby się rozwijać. Ja takie rzeczy wrzucam w te posty. A i tak się znajdą osoby, no ja muszę się zwolnić z pracy, żeby to robić. Zobaczcie, jakie to są przekonania, które czasami nas blokują. Jak ktoś już negatywnie o sobie myśli, że jest gdzieś tam w tej pętli, że właśnie praca mu prawdopodobnie, ja zakładam, jestem przekonany i tu mogę stawiać duże zakłady, że ta osoba po prostu jest tak zmęczona swoim życiem, pracą, która go dobija, która go nienawidzi, tym, że nie ma właśnie balansu dzisiaj, że takie posty te osoby dobijają. Ale uwaga, ja tam wrzucam tylko fundamenty, żeby po prostu lepiej żyć. Tam nie ma skomplikowanych czy nierealnych rzeczy, których się nie da zrobić. Ale jeśli ktoś te kilka punktów już go przeraża na starcie, to to pokazuje, w jakim miejscu ktoś jest. Mam nadzieję, że nie jesteś w tym miejscu, że dzisiaj masz jakiś balans, że masz tą energię, żeby wprowadzać małe zmiany. Bo ja nie mówię, że dzisiaj masz robić jakąś rewolucję. Dzisiaj ten odcinek ma dla ciebie być drogowskazem, że hej, to jest naturalne, będą się pojawiały zmiany pracy w twoim życiu. Z mojego bliskiego otoczenia, w rodzinie. Nagle pracodawcy tak się pozmieniało w głowie, że był innym człowiekiem. I po 18 latach potrafią niektóre osoby odchodzić z pracy. I teraz uwaga, po 18 latach zmiana pracy nie jest łatwa. To się nie odbywa z dnia na dzień, jeśli cię nie zwolnią. Gorzej jak cię zwolnią. Bo jeśli ty czujesz, że coś jest nie tak w pracy, to po 18 latach to długo potrwa, nim zmienisz tą pracę. I dzisiaj na przykład, jeśli pracujesz w jednej firmie tyle lat, to pamiętaj, że nie wiesz, czy coś za chwilę się nie zmieni.
Bo u szefa może się coś zmienić po prostu. I chodzi o to, że dzisiaj ja cię nie straszę. Tylko ja ci dzisiaj mówię, że masz być przygotowanym i nie wiązać się emocjonalnie, ale zdaję sobie sprawę, to tak jakby się pewnie rozwodzić po 18 latach. Nie byłoby łatwo, bo cię dużo z tą pracą wiąże. Ale zastanów się dzisiaj, usiądź i pomyśl, czy praca cię rozwija? Czy jak nagle szefowi się popierniczy w głowie, to czy ty dasz radę w kolejnej pracy? Czy odpowiadasz swoimi umiejętnościami wymaganiom, które są dzisiaj na rynku pracy, zmieniającymi się? To odcinek dzisiaj ma na celu, żebyś pomyślał, czy pomyślała. Jak jesteś na początku swojej drogi, to żeby wiedzieć, jakich pracodawców omijać, <laughs> albo co robić w danej pracy. Dawać siebie maksa, ale nie takiego, który energię ci na tyle zabiera, że później nie jesteś w stanie nic się rozwijać. Czyli my dajemy z siebie wszystko, ale do momentu zadzwonienia tego dzwonka w pracy i pójścia do domu. Później musimy mieć energię, żeby pracować nad swoimi celami, jeśli praca aktualna ci na to nie pozwala. Mam nadzieję, że to było jasne. Poruszyłem dużo wątków. Jeśli to było w jakiś sposób dla ciebie pomocne, to bardzo, bardzo poproszę o lajka, komentarz, a może uszerowanie tego odcinka na swoich mediach społecznościowych i podzielenie się tym, to może też pomóc innym osobom, jeśli pomogło tobie. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia w kolejnym odcinku.